Witam. Dzisiaj znowu będę chciał sprawdzić ten mój stojak na drewno, ale tym razem napełniłem go taką drobnicą. Taką drobnicę gorzej się prze, przecina w dużych ilościach, no bo ona wiadomo przemieszcza się, porusza się, zaciska się na prowadnicy, trochę próbuje ją odgiąć. Także myślę, że tutaj będzie dosyć ciężko, ale dlatego też wziąłem taką dosyć grubą prowadnicę, solidną, dużego przekroju, żeby po prostu ona się nie wyginała pod wpływem drewna. Nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie. Sam jestem ciekaw, czy da się to pociąć od tak sobie za, za jednym, że tak powiem, naładowaniem. Taką ilość drobnych gałęzi na pewno długo bym ciął czymś innym, nawet siekierką czy, czy małą pilarką ręczną, jednoręczną. Więc pomyślałem, że zobaczę, jak pójdzie po prostu na tym stojaku, czy taka drobnica też będzie, czy, czy taką drobnicę też da się pociąć. Więc zobaczmy. Zjadłem sobie łańcuch. Aj.
Oczywiście trafiłem tutaj na wkręta w drewnie, zawadziłem o stojak. Chciałem za blisko przeciąć i teraz cały łańcuch będzie do dosyć mocnego ostrzenia. Ale to nic, mam pilniki, posprawdzam sobie właśnie różne pilniki. Zobaczymy, jak one ostrzą. Ale generalnie wygląda na to, że idzie całkiem nieźle. A więc widzieliście niedawno, jak zrypałem sobie łańcuch, najechałem na wkręta. A ponieważ ten łańcuch jest dosyć długi, bo to była prowadnica dziewięćdziesiątka, więc on ma, zdaje się, że sto czternaście ogniw, co oznacza, że ma aż pięćdziesiąt siedem zębów do naostrzenia. A takie najechanie na wkręta albo na gwoździa to nie jest zwykłe stępienie łańcucha, to jest naprawdę dosyć głębokie i poważne stępienie. Ja Wam zaraz pokażę niektóre zęby. Wszystkie są uszkodzone w mniejszym lub większym stopniu. Nie ma aż takiej tragedii, ale jest uszkodzenie dos-, dosyć poważne. A więc teraz będę chciał Wam pokazać kilka zębów takich, jak one wyglądają, żebyście wiedzieli, z jakim stopniem uszkodzenia mamy tutaj do czynienia. To nie będzie takie zwykłe ostrzenie delikatne. Tutaj naprawdę te zęby niektóre są dosyć mocno zjechane. O, tu mam takiego jednego poważnie uszkodzonego. Także widzicie, że tutaj trzeba będzie troszkę podostrzyć. Ale to nawet nie jest źle, dlatego że będę mógł przetestować pilniki. Wziąłem sobie kilka różnych pilników i zobaczymy, jak one pracują. Mam Bahco, Vallorbe, Oregon, Husqvarna i Bellota. Ten łańcuch ma rozmiar pięć i pół, także, znaczy pilniki do tego łańcucha mają rozmiar pięć i pół, o tak. Także zacznijmy sobie. Oczywiście nie pokażę Wam całego ostrzenia, tylko chwilę, żebyście się nie nudzili. Zaczniemy oczywiście od tej, mam złote ogniwo. Zacznę od złotego ogniwa i będziemy jechać po kolei. Mocuję tylko pojedynczego zęba, po to, żeby mi sztywno siedział, więc staram się, żeby tylko, aby złapać dwa zęby prowadzące zaraz przy tym zębie, którego będę ostrzył. To go usztywni naprawdę mocno, bo gdybym chciał złapać cały łańcuch w imadło, to wtedy imadło mogłoby ścisnąć zęby prowadzące gdzieś trochę dalej i ten ząb, który chcę ostrzyć, mógłby troszkę się ruszać. Natomiast jak złapię dwa zęby prowadzące przed i za zębem, którego chcę ostrzyć, wtedy on siedzi jak beton tutaj. Nie ma możliwości się nawet ruszyć. Więc zobaczmy, jak to będzie szło. Damy najpierw pilnik Bahco. Z tego co pamiętam, to on był dosyć agresywny.
Zobaczymy, jak sobie będzie radził. dwanaście razy pociągnąłem. To tak dla pokazania Wam, bo niektórzy tak przesadzają, że o, jak to trzeba ostrzyć, jak to trzeba dużo czasu spędzać i tak dalej. Pokażę Wam, nie wiem, czy ten ząb akurat Wam pokazywałem wcześniej, chyba nie. Pokażę Wam, jak on teraz wygląda po dwunastu pociągnięciach pilnikiem Bahco. Proszę zobaczyć, już jest całkiem nieźle. Myślę, że jak dla tego zęba to wystarczy. Już jest dosyć naostrzony. Tutaj może jeszcze sam czubeczek, nie, igła. Także jak widzicie, akurat przy tym zębie wystarczyło dwanaście razy pociągnąć. Myślę, że dwanaście do piętnastu pociągnięć każdego z tych zębów powinienem wyprostować z powrotem do swoich normalnych kształtów. Tym pilnikiem Bahco naprawdę fajniej mi się, fajnie mi się ostrzy. Jest ok, bardzo agresywny i bardzo... Dopóki mamy łańcuch w imadle, to agresywny pilnik tak jakby nie szarpie nam na łańcuchu. Jakby miał ten łańcuch na prowadnicy, to wtedy, dlatego że łańcuch nie jest sztywno, agresywny pilnik mógłby go, mógłby trochę tak szarpać, haczyć. Na tym tutaj zamocowaniu sztywnym nie ma problemu, bardzo ładnie idzie. Tu Wam jeszcze pokażę, jak działa tak naprawdę dobry pilnik. Zobaczymy, jak szybko tego zęba uda mi się naostrzyć. Tak jak widać, jest dosyć mocno zdeformowany. Trochę będzie to, przypuszczam, że trudniej będzie mi ostrzyć, dlatego że mam w tej chwili kamerę wsadzoną tak jakby prawie na zęba, więc słabo widzę i, i słabo mi się tu poruszać, ale spróbuję Wam pokazać, jak to wygląda samo ostrzenie takiego zęba.
szesnaście pociągnięć i ząb moim zdaniem wyprowadzony. Zapewne jeszcze łańcuch po tym moim dzisiejszym naostrzeniu nie będzie ciął idealnie, one jeszcze będą wymagały ostrzenia, ale już będzie moim zdaniem ciął dobrze, a następnym razem jak naostrzę go jeszcze raz czy dwa, to już wróci do swoich normalnych właściwości, że tak powiem, już będzie wszystko ok. Ja się liczę z tym, że po tym moim pierwszym ostrzeniu teraz nie będzie jeszcze super, nie będzie jeszcze tak jak był kiedyś. Ja nie chcę zdejmować za dużo materiału, szkoda zęba. Chcę go tylko tak naostrzyć, żeby się nadawały do rozsądnego cięcia. A później kiedyś, o, ciągle mi tu się łapie w innym miejscu. A później kiedyś za drugim, za następnym ostrzeniem albo jeszcze jednym, myślę, że wszystko się wyprowadzi już do ideału prawie. Zobaczmy jeszcze tak na szybko inne pilniki, żeby was nie trzymać. Nie będę oczywiście wam tu pokazywał całości tego ostrzenia, tylko aby przelecę te pilniki, które tu mam po jednym, powiem wam, jak mi się nimi ostrzy, a później wrócimy do cięcia na stojaku, przetniemy do końca. Teraz będzie pilnik Husqvarna. Tutaj powiem wam, że ten pilnik jakby mniej trochę bierze, on nie jest taki agresywny jak tamten. Fajnie się ostrzy, na pewno byłby dobry do takiego normalnego, codziennego ostrzenia, ale do takiego zdzierania, jak ja teraz chcę zrobić, to on może być trochę za mało agresywny. O, teraz, teraz dopiero wyszło. Nie, nie liczyłem, chyba z osiemnaście pociągnięć to mi zajęło tym razem. Czyli ta Husqvarna moim zdaniem troszkę mniej agresywna, bardziej gładka w pracy, ale nie zdziera tak szybko jak, jak ten poprzedni Bahco. Vallorbe na koniec sobie zostawię, bo to ponoć najlepsze pilniki. Bellota. One dość słabo wyglądają, no ale zobaczmy, jak, jak się nimi ostrzy. Słabo wyglądają na cięcia, jak pokazywałem w którymś z poprzednich filmów. Ale zaraz, nie ten ząb złapałem. To był ząb nie z tej strony. O. Tutaj około dwudziestu pociągnięć. Ten pilnik moim zdaniem słaby, słaby. Jego musiałem dużo mocniej przyciskać. On nie bierze tak dobrze jak pozostałe, także dla mnie te pilniki Bellota są najgorsze z tych, które próbowałem. Nie to, że się nie nadają, da się naostrzyć, naostrzyłem. Nawet dosyć szybko, ale jednak to nie jest, on tak nie bierze, to nie jest to samo co w innych pilnikach. On trochę gorzej bierze materiał. Tu trzeba więcej wysiłku włożyć, więcej, mocniej przyciskać.
Oregon. Nie, ten jeszcze. Ten Oregon bardzo słabo bierze. Znaczy, nie to, że słabo bierze, ale jest mało agresywny. Bierze bardzo małe ilości materiału. Dlatego do takich zadań jak mam teraz, on jest raczej słaby. O, teraz, teraz już chyba będzie. Stanowczo Oregonem nie będę tego robił. Zdaje mi się, że dokończę to robienie, ostrzenie film, pilnikiem Bahco, bo on z nich wszystkich wydaje się być najbardziej agresywny. Tutaj mam takiego zęba dość mocno y, uszkodzonego. Teraz ten najlepszy ponoć pilnik Vallorbe. Bardzo podobnie się nim robi jak, do, jak tym pilnikiem Oregona. Ma podobne właściwości. Wydaje się, że już jest wszystko dobrze. Yy, Także dobry pilnik, na pewno dobrze się wgryza, ale tak jak mówię, bierze bardzo mały wiór. Także za wolno po prostu zdziera materiał. Do takiej sytuacji jak tutaj wolę pilnik, który bardzo silnie zdziera materiał. Zmieniłem na Bahco i będę resztę już ostrzył Bahco, bo mi się najlepiej nim ostrzyło. Nie wybrałbym go może do ostrzenia takiego codziennego troszeczkę, ale akurat do tego zadania moim zdaniem jest najlepszy, najbardziej agresywny. Także teraz sam już dokończę resztę, żeby Was nie nudzić, a za chwilę Wam pokażę jeszcze resztę cięcia. A więc tak jak widzieliście, łańcuch naostrzony. Może jeszcze nie jest idealnie, dlatego że nie chciałem aż tak dużo materiału zbierać. Chciałem go naostrzyć, żeby był w miarę rozsądny, ale żeby nie zbierać aż tak na maksa materiału. Nie jest jeszcze idealnie na pewno. Dopiero za jakieś jedno, jeszcze dwa ostrzenia myślę, że już będzie wtedy super. Na razie jeszcze nie jest, ale nie o to chodziło w tym filmie. Zobaczmy po prostu, jak takie cienkie gałęzie tnie się na takim koźle, bo moim zdaniem to jest naprawdę bardzo szybki, fajny sposób, żeby sobie poradzić z taką drobnicą nawet. Pilarka nie jest lekka.
A wióry z tego łańcucha w tej chwili idą takie, także myślę, że naostrzenie jest całkiem, całkiem rozsądne. Myślę, że każdy się ze mną zgodzi, jak powiem, że poszło w miarę szybko. Pewnie zauważyliście, że tutaj jak już te gałęzie były krótkie, to już pilarka zaczęła skakać na nich, tak, bo one tam próbowały uciekać, luzu dostały i tak dalej. Ale dzięki temu, że prowadnica jest bardzo ciężka i pilarka bardzo ciężka, to jednak i tak to podskakiwanie, to szarpanie, podskakiwanie nie było jakieś ogromne, dało się w miarę to opanować i przeszło w miarę dobrze. Ale na pewno na tych krótkich, cienkich gałęziach gorzej sobie radzi niż na takich sztywnych albo takich grubszych, ale dało radę. I tak tutaj jeszcze Wam dopowiem, bo dopiero teraz na to wpadłem, że przecież do tego ostatniego cięcia tutaj mogłem sobie przerzucić ten obciążnik w to miejsce i wtedy już gałęzie by nie skakały. No ale człowiek się uczy każdego dnia. Ja z tego stojaka korzystam dosłownie trzeci raz, także też jeszcze nie, nie opanowałem go całkowicie. Łańcuch w miarę naostrzony, moim zdaniem całkiem, całkiem dobrze może być. Także wniosek z mojego filmu dzisiejszego jest taki, żeby nie ciąć gwoździ ani wkrętów, bo to jest trochę czasochłonne i pracochłonne. Także dzięki za oglądanie dzisiejszego filmu. Do zobaczenia.